Najbardziej ekstremalna forma comfort food, jaką zna ludzkość. Jesteście gotowi?
A ty, Adi, jesteś gotowy?
Jeszcze jak. Siemka, siemka. Ruszamy z nową serią, jak w tytule Comfort Food ekstremalny, czyli porn food. Food porn to określenie na jedzenie, które jest przygotowane w taki sposób i tak wizualnie pokazane, że chce Wam się jeść, nawet kiedy oglądacie to mega najedzeni. Dzisiaj przygotujemy dwie pozycje, które z pewnością można nazwać mianem hardstopperów, ale spokojnie, po tym jedzeniu to nie serce Wam stanie. Będzie grubo, będzie tłusto, będzie ultra smacznie. Zaczynamy. Czasami jest tak, że mamy chęć na frytki, czasami chęć na bardziej coś tłustego typu mac and cheese, a czasami mamy chęć na kurczaka. I co wtedy można zrobić? Można to wszystko połączyć w jedno i teraz zajmiemy się takim właśnie potworem. Łączymy jedno finalne danie smażone, ostateczne. Zaczynamy od frytek, od przygotowania frytek, bo smażymy je na dwa razy, więc najpierw sobie lekko podsmażymy w niższej temperaturze, zostawimy do wystygnięcia, w tym czasie zrobimy całą resztę jedzenia. Mam tutaj taki wynalazek, który mogliście pamiętać w odcinku o frytkach z maka. Maszynka do robienia frytek, która jest tragiczna w użytkowaniu, jest beznadziejna, ale jako że ją kupiłem, to Wam pokażę jeszcze raz, <laughs> że to praktyczne jest, bo jak sobie zrobicie kilka razy o, to faktycznie macie w parę sekund frytki. Tylko to użytkowanie jest takie, bym powiedział, uciążliwe, poza tym nie każdy ziemniak Wam wyjdzie. No ale zobaczcie, działa, działa. Nie wygląda jakoś mega solidnie i podejrzewam, że po 10 użyciach się to w końcu rozpadnie, ale póki się nie rozpadło, no to mamy. I teraz te frytki smażymy w 150 stopniach przez jakieś 3-4 minuty, tak żeby je tylko lekko zblanszować. Kładziemy na kratkę, czekamy aż ostygną, wkładamy do lodówki i czekamy na finalne smażenie. W tym czasie przygotujemy resztę składników. Finalne smażenie 180 stopni, kolejne kilka minut. Wszystko macie w opisie rozpisane. Również tam jest miks przypraw Cajun, którego tutaj użyłem właśnie do posypania tych frytek. Ogólnie to wypadanie i spadanie ze stołu to mi przypomina pierwsze użycie tego ustrojstwa na moim kanale. Tu macie scenkę. Tak, jeżeli za blisko podejdziecie rantu, to może Wam polecieć wszystko na glebę, więc polecam to robić na dużym stole z dużym zapasem czasowym i bardzo ważne, żeby używać tego ciosu karate, czyli robicie pu, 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 a nie próbujecie to robić jednym tym, bo nie macie tyle przełożenia w rękach, żeby to dobrze zrobić, więc karate i nad stołem, a nie nad przestrzenią wolną, że tak powiem. Pora na mac and cheese. Jeżeli ktoś ma wątpliwości odnośnie przygotowania tego konkretnego dania, to zapraszam, na dole jest odcinek o mac and cheese. Wszystko jest wytłumaczone, co się tylko dało, żeby nie było żadnych wątpliwości. A w dużym skrócie to jest masło, mąka, podsmażasz, dodajesz sól, śmietanka plus mleko, cayenne, dodajesz ser i w zależności od tego, czy masz cytrynian sodu, jeśli tak, dodaj go trochę, wtedy sos będzie rzadszy, jeśli nie, to dodaj serka topionego kilka plasterków, on pomoże wygładzić ten sos. Do tego cheddar lub jakiś inny ser, który lubicie, ale cheddar jest tutaj zazwyczaj najlepszy. Odrobina musztardy, żeby przebić słodkość sera i będzie idealnie.
PWED, czyli chciałem wymyślić coś śmiesznego, ale mi się nie udało. Papryka wędzona. Pamiętajcie, no mam za malutki ten, nie mieści się, więc sobie używam skrótów myślowych. A drugim skrótem oprócz PWED myślowym, który mi teraz przyszedł do głowy, to jest subs, który jest na dole. To jest taki guzik subskrybuj. Będę wdzięczny, jak klikniesz. Dzięki. Co robimy? Robimy burgerowy sos do tej kompozycji. On się przyda też na kolejnym przepisie. Co tutaj mamy? Majonez, trochę papryki wędzonej do majonezu. Zrobi się fajny dymny posmak. Trochę sriraczy, jeżeli macie. Trochę keczupu i odrobina musztardy. Pamiętajcie, jak dacie za dużo musztardy do sosu, który jest w założeniu burgerowy, to on się staje tak naprawdę hot dogowy, bo musztarda jest moim zdaniem takim, jak macie poziom musztardy, to tu jest burger, tu jest hot dog. To jest ta szala, rozumiecie, o co mi chodzi. Więc burger raczej minimum absolutne, hot dog maksimum i idealnym przykładem moim zdaniem, może się zgodzicie ze mną lub nie, Burger Maestro od McDonalda, nie żadne maestro, maestro, no żartu.
Serio jest majster?
Tak, tak się serio wymawia, ale dobra, ja wiecie, że ja mam wywalone, jeśli chodzi o wymowę, więc mówcie, jak uważacie. Nie ten chili, nie ten jakiś tam bacon, coś tam, tylko ten klasyczny od nich. Jak sobie go zamówicie, zauważycie, że jest jebnięcie musztardą okrutne. Ja jak kilka razy miałem na niego ochotę, to prosiłem bez musztardy, bo się nie dało jeść. Dla mnie smakowało jak hot dog z burgerowym po prostu środkiem. Więc tak, uważam, że musztardy jak najmniej przy przypadku burgera. Tak, Mati powiedział dobrze. Jeżeli macie kształt kutacha, to znaczy, że tu trzeba dać musztardę. Jeżeli macie kształt krążka do hokeja, to ładujecie mniej musztardy. Po prostu. Sprawdźmy, czy dobre. To jest to.
Jeszcze raz to jest to, Adi. No bo źle nagrałem jeszcze,
To jest to. Ale było dobrze za każdym razem, jak coś. Zajebisty sos, polecam. Adrian Owsianik. Jedziemy dalej. Smażenie kurczaka, pokazywałem dużo razy. Udka bez kości, do tego mąka, proszek do pieczenia i sól, a w drugiej misce maślanka, wódka oraz białko. Maczacie kurczaka w białku, do mąki i tak opanierowanego smażycie przez 6 minut w 180 stopniach. W tym czasie przygotowujecie mieszankę przypraw w stylu Nashville. Ona jest podobna do tej w stylu Cajun. Dodajecie trochę cukru brązowego do tej mieszanki. Potem taką mieszankę dzielicie na pół i połowę zalewacie gorącym olejem, a połowę zostawiacie i posypujecie po usmażeniu. Czyli wyciągacie gorącego kurczaka do oleju i posypujecie posypką. I oto wasz kurczak w stylu Nashville. Dobra, to zaczynamy składać tego wariata. Zaczynamy od mac and cheese, potem wlecą fryty, na koniec wleci kurczaczek. Dobra, zaczynamy od serowego wariata. Pozdrawiam wszystkich, którzy są na diecie. Do tego fryteczki. No to co, zaczynamy zabawę. To wygląda jak talerz obiadowy kogoś, kto na pewno jest na diecie. Definitywnie. I jedziemy z ostatnim elementem. No i proszę bardzo, gdyby było mało kalorii, no to jeszcze tutaj troszeczkę dołożyliśmy. Comfortfood numer 1 by Foxx. Taki zestawik. Ile chcesz kalorii? Tak.
No to spróbujmy, ale zanim zaczniemy, mój komentarz odnośnie tego, jak to wygląda. To wygląda, jakbyście zamówili jakieś danie typu wszystko naraz po prostu w knajpie, w przydrożnym barze. Trochę tak, ale jednak ta kompozycja widać, że nie jest zamawiana w Polsce. W sensie ja nie wyobrażam sobie za bardzo takiej kompozycji w Polsce, bo mac and cheese u nas jest, jeżeli już jest, to to jest jako danie główne. Raczej w fast foodach, w niektórych knajpach, ale też raczej nie w takiej kombinacji, ale może się mylę. Jeżeli ktoś widział tego typu kompozycję gdzieś, to dajcie znać, a ja próbuję. Musiałbym być mocnym hipokrytą, gdybym powiedział, że to jest niedobre, albo że nie chcę zjeść więcej. Chociaż wiem, że jak popatrzycie na to, to pomyślicie sobie, Jezus Maria, ile kalorii. Tak, i dokładnie tak jest. Jezus Maria, ile kalorii. Wszystko zależy od tego, jak jesteście nastawieni. Jest mega słone, mega intensywne, mega tłuste, mega smaczne. Przechodzimy do przepisu numer 2. No dobra, zaczynamy rundę drugą, że tak powiem. Drugie danie już takie finalne, ale zobaczycie, że będzie warto. To będzie sztos, to będzie coś pięknego. To będzie kanapka chop cheese w maksymalnej, wymaksowanej wersji na wypasie, także zaczynamy. Na początek mozzarella sticks, czyli takie serowe, po prostu panierowane. Także od razu widać, że wchodzi grubo, że jest deep fried, goodness znowu. Więc najpierw do mąki. Zamiast sticksów w tym przypadku robimy takie prostokąty. Dlaczego? Bo będzie łatwiej w podłużnej kanapce je umieścić niż takie pojedyncze, które się będą turlały. Więc tak, to nie są sticksy, tylko to są mozzarella prostokąt. To jest takie słowotwórstwo, jak kiedyś były reklamy, pamiętacie? Blend-a-Med Complete 7 System albo Colgate Total 12 Whitening. Teraz te mozzarella sticksy lądują w jajku, a właściwie w ogłoszu, czyli jajko z domieszką wody lub mleka, w tym przypadku mleka. Tu mamy zblendowane troszeczkę drobniej panko, które za chwilę doprawię. A na dobrą sprawę doprawię tylko solą, gdyż będzie tak dużo smaków, że już nie chcę za bardzo tego rozbijać. Możecie też dodać cayenne, jeżeli chcecie, jeżeli uznacie, że to będzie fajnie działało. Moim zdaniem sól tutaj w zupełności wystarczy. I teraz delikatnie do jajeczka i do bułki. Warto mieć dwa oddzielne widelce, żeby jeden drugi się nie upieprzył, bo niestety jak używacie do jednej czynności, to na bank wam się od tego jajka jeden uwali. Jeżeli chcecie mieć pewność, że będzie dobrze pokryte, możecie to zrobić podwójnie, czyli znowu do jajka i znowu w panierkę, ale ja myślę, że tutaj jedna dokładna warstwa jest gitara. Opanierowane, więc teraz do głębokiego oleju 170-180 stopni, 2-3 minutki. Obserwujcie, bo zacznie się wylewać w pewnym momencie, nie przekroczcie tego czasu i jak będziemy przygotować resztę kanapek, to te mozzarella sticksy w 80 stopniach, powiedzmy w 100, trzymajcie w piekarniku, żeby po prostu się podgrzewało, żeby wam nie wystygły. Albo zostawcie sobie smażenie na koniec, to też jest jakieś rozwiązanie, to jest najbardziej praktyczne, ale mówię, jakbyście nie mogli, tak jak ja, zawczasu lepiej sobie usmażyć i sobie podgrzewać je ewentualnie w piekarniku. I ważne, jak sobie usmażycie i chcecie dodatkowo podkręcić smak tych mozzarella sticksów, to pędzelkiem ten olej, który został z pierwszego kurczaka, czerwony olej ten, posmarujcie elegancko sticksy, będziecie mieli jeszcze więcej smaku. Jeśli chodzi o mozzarella sticksy, to warto jednak ich nie trzymać długo w niskiej temperaturze w piekarniku, bo się rozpłyną. Trochę się zagalopowałem wcześniej. Rozgrzejcie do 150-180 stopni piekarnik i na sam koniec szybko wrzućcie bekon, który już jest podgrzany wcześniej i właśnie te mozzarella, żeby je na chwilę podgrzać, żeby były ciepłe i będzie idealnie. Przygotowujemy warzywa, czyli pomidora kroimy, solimy, szykujemy sałatę, skrapiamy ją sokiem z limonki. Do miseczki szykujemy jalapeno, świeże lub ze słoika oraz trochę cebuli. Do tego wołowina, jakiś rodzaj sera, na przykład American cheese czy jakiś topiony cheddar albo zwykły cheddar. Smażymy to na dużym ogniu, robiąc takiego jakby smasza, dodając sól, czosnek w proszku i pieprz. Dodajemy ten ser, dodajemy te warzywa, przesmażamy to wszystko, siekamy, żeby to się wymieszało w taką jednolitą papkę. Bułkę typu paryska bagietka tostujemy po przekrojeniu, ale od zewnętrznej strony. Smarujemy majonezem oraz ketchupem. Kładziemy na to sałatę oraz pomidory, na to nasz miks mięsny z serem, na to wlatują nachosy, na to wlatuje bekonik, na to wlatują mozzarella sticks i na to wlatuje sos burgerowy z pierwszej części filmu. Składamy całość, zawijamy, przekrajamy. No i proszę bardzo, chopped cheese na wypasie. Ile chcesz kalorii? Tak, po stokroć, dosłownie. Na sorze już wiedzą w razie czego, że będę próbował. Karetka stoi już z odpalonym silnikiem, czeka tutaj na nas, także bierzemy się za zwijanie. Czy jesteście gotowi na reveal? Próbujemy. Jeżeli ktoś do tej pory miał wątpliwości, co oznacza porn food, to odpowiedź. Książkowy przykład porn foodu. Oszukiwałbym was, gdybym powiedział, że nie czekałem na ten moment. Jeszcze raz zobaczcie przekrój. To jest, kurde, po prostu niesamowite. Zobaczmy, jak to smakuje. Oh my god. Oh my god. A właściwie oh my chopped cheese. To, co się tu dzieje. Powiem wam tak, to jest tak dobre, że gdybym teraz umarł, to święty Piotr by mnie zawrócił i powiedział, rób kanapki dalej, bo to ludzkość musi po prostu jeść. Po prostu to jest tak dobre. Ja wiem, że to nie jest za zdrowe, ale McDonald's też jest niezdrowy i jakoś go jemy. A tu mieliście przykład jedzenia, w którym w pełnej kontroli robicie dokładnie na tych składnikach, na których chcecie. Superfood, właściwie comfort food, porn food, superfood, bo to już jest wszystko na raz. Superfood oczywiście normalnie jest w dietetyce używany jako coś mega zdrowego, a u nas superfood to jest taki, wiecie, hyperfood. Zajebiście dobry, niekoniecznie zdrowy. Ale myślę też, że nie powinniśmy tego brać w życiu pod kątem zdrowotności, bo tu chodzi o to, żeby sobie raz na jakiś czas, podkreślam, raz na jakiś czas zrobić coś zajebistego i tym sztosem myślę, że możecie zwieńczyć każdą, każdą długą dietę. Taka nagroda ostateczna. Także tym akcentem chciałbym na dzisiaj zakończyć. Zostawcie suba, łapkę w górę i ogólnie po prostu dajcie znać, czy będziecie robili i czy taką serię w ogóle kontynuować. Przypominam, że na adifoxx.pl macie książeczkę, nóż. Do zobaczyska. Siemanko.